Jak ja wam powiem, co ja odwaliłam, to po prostu łapać się tylko za głowę i tyle. Dzisiaj od samego dnia siedzę w łóżku i robię testy na prawo jazdy, o czym zaraz porozmawiamy sobie. Mówię, że nie jestem guru make-upu i w ogóle bardzo nie chciałam się nagrywać, jak się maluję, ale tak mi będzie o wiele szybciej. Nie wiem, czy nie zrobiłam za szerokich brwi, więc proszę mnie nie oceniać, okej? <laughs> Jak może część z Was wie, a może część z Was nie wie, ja no skończyłam osiemnastkę w lipcu tego roku i no to się wiąże z tym, że robię prawo jazdy. No ale z tym prawem jazdy trochę mi się wszystko przedłuża, ponieważ zaczęłam robić prawo jazdy jeszcze przed urodzinami, czyli jakoś około czerwca. Wtedy miałam te zajęcia z teorii, to były zajęcia online, więc jakby no, wiecie, jak to wygląda z zajęciami online. No ale nieważne, następnie miałam jazdę. Z tymi jazdami to już w ogóle totalna historia, ale po prostu te jazdy się ciągną i ciągną. Mam je w dużych przerwach i po prostu no jakoś tak ciężko strasznie to idzie. Ja, słuchajcie, na tą teorię powinnam się zapisać już jakiś czas temu, bo ta teoria mi głównie bardzo blokuje wszystko, co jest związane z moim prawem jazdy, więc po prostu musiałam się na nią zapisać. Chyba już od półtorej miesiąca nie mam jazd, ze względu na to, że po prostu muszę najpierw napisać teorię. Ale, moi drodzy, miałam kurs marketingu, później miałam jakieś tam zaliczenia, zawsze było coś, no to też jest moja wina, bo tak sobie wyznaczyłam priorytety, ale prawko mi po prostu nie ucieknie i jakoś też mi się nie spieszy go robić. Wracając do tematu, w końcu tydzień temu stwierdziłam, ok, zdałam wszystkie egzaminy, które miałam zdać, to teraz czas na egzamin na prawo jazdy. Z kimś pisałam, chyba z moją przyjaciółką, pisałam, czy tydzień mi starczy. No i jakby stwierdziłyśmy, że spoko, że tydzień czasu to jest sporo czasu, żeby ogarnąć teorię. Chciałam po prostu usiąść, nauczyć się i napisać i nara. Ale no niestety zapomniałam, że do tego jeszcze chodzę do szkoły, pracuję, nagrywam na YouTube'a i mam totalnie dużo innych obowiązków, więc tak naprawdę ja chyba popełniłam taki błąd, że nie robiłam testów, tylko ja stwierdziłam, że ja testów się nie nauczę i będę po prostu sobie robiła takie podręcznikowe teorie. Ja sobie wykupiłam dostęp na takiej platformie Zdamy To i tam sobie to wszystko robiłam, tylko że właśnie problem polegał na tym, że teorię można opanować w tydzień, ale nie testy, bo ja nie wiedziałam, że teoria nie jest równoznaczna z tym, że testy mi pójdą świetnie, no bo nie wiem, czy kiedyś robiliście testy na prawo jazdy, no ale one są dosyć specyficzne. I jakby ja zrobiłam to tak naprawdę dopiero dzisiaj, czyli w dniu, kiedy mam mieć ten egzamin. No i w ogóle strasznie dużo pisałam z moimi znajomymi, którzy już tam w większości pozdawali sobie to prawo jazdy. No tak naprawdę no pisałam z nimi po prostu i pisałam. Oni mi tam mówili, co najlepiej robić, jak oni to robili. No i dobra, spoko. Dzisiaj cały dzień, bo miałam mieć na 18 ten egzamin. Więc dzisiaj wstałam i od rana znowu te testy. Myślałam już, że oszaleję. Robiłam te testy działami, bo ja po prostu chciałam przyjechać i napisać. I słuchajcie, nagle zaczęłam się interesować tym, co trzeba mieć ze sobą na ten egzamin.
I oczywiście okazało się, że trzeba mieć dowód osobisty i każda normalna osoba o tym wie, oprócz oczywiście Marty Miller, bo okazało się, że po prostu tego dowodu osobistego nie mam, ponieważ po ukończeniu osiemnastki stwierdziłam, że dowód osobisty jest rzeczą zbędną i nie muszę go mieć. No i wiecie, jakby tak nie pomyślałam, nie miałam kiedy, miałam czas, ale jakoś tak nie, po prostu nie wyrobiłam sobie dowodu, koniec, kropka. No ale słuchajcie, no na tej teorii chyba nie przejdzie. I te wszystkie przygotowania, nie chcę mówić, że poszły na marne, ale naprawdę ostatnie 4 dni myślałam tylko o tym. Dzisiaj po prostu cały dzień poświęciłam na to i też była trochę dyskusja z moimi znajomymi, czy w ogóle trzeba mieć dowód, czy serio legitymacja nie przechodzi. No ale w końcu okazało się, że nie przechodzi. Ja chciałam do nich zadzwonić i zapytać się, czy w ogóle mogę zmienić termin jeszcze, albo czy faktycznie mogę bez tej legitymacji jakoś to załatwić, no bo zawsze, zawsze da się coś załatwić. Ale oni pracowali tylko do 15 na telefonach, a ja dzwoniłam 15:07. Tak więc tak. Więc jak ja się dowiedziałam, że ja dzisiaj tego nie napiszę, to z jednej strony załamka, z drugiej strony troszeczkę ulga, bo jakby to szanse, że ja bym napisała to i zdała, były małe, bo ja robiłam testy i ani razu mi nie wyszedł pozytywny. W sensie za każdym razem miałam coś źle i po prostu nie zdawałam. I wiecie, jak ja sobie to tłumaczę? Możecie pomyśleć, że jestem chora, że przesadzam, że w ogóle w co ja wierzę. Ale ja naprawdę wierzę w moc manifestacji i wierzę w to, że jeżeli naprawdę chcemy, to wszechświat daje nam wszystko, czego zapragniemy. I ja bardzo długo już wizualizowałam i manifestowałam to, że zdam prawko za pierwszym razem teorię. I ja mam taką teorię, że po prostu tak musiało się stać, że ja dzisiaj tam nie pojechałam, bo po prostu to by był mój pierwszy raz i za pierwszym razem bym nie zdała. Więc nie pojechałam dzisiaj, ten egzamin przepadł. Umówię się po świętach, jak będę miała już, jak już lepiej będę to umiała i wyrobię sobie dowód osobisty i zdam za pierwszym. Widzicie? Wszechświat mnie kocha. Mówię to serio. Więc tak oto tu jestem, maluję się, bo i tak jadę do Gdańska na zakupy. Właśnie najgorzej jest to w tym prawku jazdy, że ja po prostu muszę jechać do innego miasta. Nie narzekam, bo nie mam daleko. Mnie to strasznie wkurza, że ja muszę jakieś takie egzaminy zaliczać, szczególnie, że to jest takie... Nie, jakoś mega poważnie tego nie traktuję. Zresztą chyba żadnych egzaminów w moim życiu nie traktowałam poważnie, oprócz tego z pracy, w sensie oprócz tego z marketingu, który by mi się naprawdę przydał. No a prawko też mi się w sumie naprawdę przyda, ale te pytania tam to jest kosmos, nie? No ale damy radę. Zaliczymy za pierwszym, prawie drugim. Najgorsze jest też tylko to, że ja po prostu muszę teraz czekać, aż sobie wyrobię dowód, nie? Więc mam taki plan, żeby codziennie minimum 1 albo 2 testy robić i później sobie ten, i najlepiej jutro odhaczyć ten dowód. Możecie napisać, czy ktoś z Was zdawał prawo jazdy na przykład w porcie w Gdańsku. Jakie macie przemyślenia, co wam pomogło, co nie, jakieś wasze story time z prawkiem, bo ja ogólnie będę nagrywała osobny film o tym, jak ja się przygotowywałam, jak mi poszło i w ogóle wszystko. Tylko wiecie, ten film może się pojawić za 3 lata, nie? Nie no, żartuję, nie można tak mówić. Ale no, ten film pojawi się dopiero jak zdam to prawko, to będzie taki dokument.
Halo?
Dobra, uwielbiam, jak się nosek świeci trochę. I uwielbiam mieć mokre włosy.
Czy zaraz sobie poprawię te rzęsy? A, korektor. No właśnie. Słuchajcie, tak czy siak dzisiaj jedziemy do Gdańska z moją mamą i siostrą na zakupki świąteczne. Ja znowu muszę dokupić rzeczy do paczki, którą powinnam dzisiaj wysłać, więc jutro rano będę musiała szybko to wysyłać i dzisiaj w nocy będziemy nad nią pracować. Jestem ubrana w dresiki od Strongpointa, najwygodniej na świecie, nawet skarpetki mam od Strongpointa i stanik też, więc po prostu jeszcze brakuje, żebym miała kurtkę i szalik i czapkę od nich. Oczywiście zabieram Was ze sobą, może uda nam się wpaść na jarmark świąteczny i poczuć trochę vibe'u świątecznego, więc mam nadzieję, że też się cieszycie.
Już jestem na dworzu, tak.
Nie, gorzej, gorzej.
Słuchajcie, żeby urozmaicić sobie trochę tą podróż, to stwierdziłyśmy, że nagramy szybki sister tag, kilka pytań dosłownie. Ja znalazłam na pierwszej lepszej stronce, ale po angielsku, bo tam są bardziej sensowne. Kto jest starszy?
No. No ja, ale co to jest za pytanie w ogóle?
<laughs> No bo my wiemy, ale...
<laughs> Na rozgrzewkę pytanie, kto jest starszy?
Bo my wiemy, ale widzowie nie wiedzą.
Aha, dobra, ja jestem starsza.
Tak, i między nami jest 8 lat różnicy. To jest całkiem, całkiem sporo.
Nie czuć, nie czuć.
Co lubisz w swoim rodzeństwie?
Oj.
No to jest proste pytanie, oczywiście, no jest dużo takich rzeczy.
No w sumie, że jesteś po prostu, nie? No sorry, ale no, że mam siostrę, no to chyba jest najfajniejsze.
No ja też, ale w sensie co w rodzeństwie, ale w sensie we mnie.
No domyślam się, no domyślam, ciężko znaleźć. <laughs> Żartuję.
No właśnie ja bym też powiedziała, że jesteś moją siostrą, że my się rozumiemy jakby.
Że no, nie, no właśnie, no jakby jest dużo takich cech, które są, no po prostu takie unikatowe to jest, no.
No my się rozumiemy, to jest najlepsze po prostu. Mi się najmniej podoba w twojej siostrze.
No, też myślę tak.
Ja bym powiedziała,
Ja nie lubię w tobie, że ty się tak szybko wkurzasz i wpadasz w szał. Znaczy w szał nie, ale w taki wir negatywnych myśli i to trwa może z 15 minut, ale tak bardzo intensywnie.
ja nie lubię. No.
Nawet chyba mniej niż 15 minut, ale po prostu przez 5 minut to po prostu nie podejdziesz, nie powiesz, bo po prostu wiesz, no po prostu.
Lubię tego, że właśnie ty bardzo szybko uważasz, że ja mówię coś już złym tonem albo coś wrednego. Nie wiem, jak to nazwać.
No to no wiem, o co ci chodzi, no ale dzisiaj tylko powiedziałaś, o nie, trzeba będzie gdzieś pojechać.
<laughs> Ale co?
I ja mówię, Boże, już się Marcie coś nie podoba, a ty mówisz, nie, no nic takiego nie powiedziałam.
<laughs> Macie ze sobą wspólnego? Bardzo dużo moim zdaniem.
Nosy.
Z charakteru? No to dużo. Ale właśnie nie wiem, czy dużo z cech charakteru.
Ech, nie, nie, jesteśmy różne bardzo.
Wrażliwość. Ale wrażliwe jesteśmy.
Wrażliwość, ale ja jestem zdecydowanie bardziej.
Tak, a takie wiesz, emocjonalne. O.
No.
Jak często się kłócicie?
Teraz rzadziej, bo nie mieszkamy ze sobą.
Rzadko.
Ostatnio dwa razy się pokłóciłyśmy.
Rzadko, naprawdę.
Wczoraj?
No ale to było takie, wiesz...
<laughs> No to nie wiem, czy to była kłótnia, sprzeczka.
To nie było, no nie, my się chyba w ogóle nie kłócimy tak naprawdę.
No ale pamiętasz, kiedyś się bardzo kłóciłyśmy. Jaka jest najdziwniejsza obsesja twojego rodzeństwa?
Jak?
Obsesja? Ja wiem jaką ja mam obsesję ostatnią. Monstera mi w ogóle rośnie nie tak, jakbym chciała.
Agata ma rośliny, Boże, Agata ma rośliny. Ale no naprawdę, Agata ma pełno roślin, ciągle kupuje nowe roślinki.
One, właśnie ja nie czuję w ogóle, że ich jest dużo.
No, ona tego nie czuje, ona tego nie widzi. To już jest obsesja, to właśnie na tym polega obsesja. A moja?
No tak sobie...
No i kiedyś bym powiedziała, że na punkcie czasu. Że wiesz, 14, ja powinnam zrobić to, to, to.
No tak, tak. Tak, tak, tak.
Ja mam trochę obsesję na punkcie produktywności, mi się wydaje.
No, a teraz jak to jest u ciebie? Już lepiej z tym?
Nie, nadal trochę też mam z tym problem.
Ale kiedyś miałaś tak, że jak o 16 czegoś nie zrobiłaś, to już nic nie zrobiłaś, bo pół godziny przeżywałaś. Jezus, nie, nie mogę, muszę to zrobić, powinnam, nie mogę, coś tam, czemu nie zrobiłam? I miałaś takie też, no. Tak, ale chyba nie możesz skręcić.
Dalej muszę jechać.
Tak.
No i wtedy zawrócić jakoś, tak?
Widzisz, zakaz skrętu, no.
Jakie jest najśmieszniejsze wspomnienie z dzieciństwa, z rodzeństwem?
Ten, mi się przypomniało, jak się poślizgnęłaś w wannie i sobie zęba była, bo wykruszyłaś, jak byłaś malutka. Ze mną byliśmy, razem się kąpałyśmy, bo byliśmy malutkie.
O Jezu.
Ale no nie, ale to nie wiem, czy to jest śmieszne, bo nikt się nie śmiał.
Zawsze Agata mnie odbierała z przedszkola i koło przedszkola był taki wielki kasztanowiec i my tam zbierałyśmy kasztany.
A, no. No też.
I ja pamiętam, że my miałyśmy wielkie pudło kasztanów i kiedyś ja skakałam na łóżku i to pudło się wysypało, albo to byłaś ty.
Co?
I któraś z nas się mega przestraszyła, że to są robaki, bo spróbujcie kiedyś skakać po kasztanach.
Bo one są też zimne takie, no.
Zimne i któraś, ale później nam się tak spodobało, że my skakałyśmy na łóżku, sypałyśmy kasztany łóżko i skakałyśmy na tym.
Ja wiem, o co chodzi. A ja chyba pamiętam z tymi kasztanami coś było.
Tam, że Agata też miała fazę na robienie zdjęć i kiedyś też musiałam być jej modelką i jest takie...
Mhm, no. Widzisz, to dzięki mnie, kurde, masz taką swobodę przed kamerą.
Może tak, ale ja wam może pokażę te zdjęcia, bo one są naprawdę słodkie i jest takie jedno, już tego nie znajdziemy, bo tego nigdzie nie ma chyba zdjęcia, ale że ja płakałam,
No, widzisz, widzisz? Jezu, to było najpiękniejsze zdjęcie ever.
W ogóle to powinno być zabronione przez prawa siostr, rodzeństwa. Jest jakaś komisja.
Oj, nie, bo ty płakałaś jakieś gówno, Jezu.
Ja płakałam, bo nie chciałam pozować, a ona kazała mi pozować i się uśmiechnąć, jak mi łezki leciały.
Nie. Nie, ty płakałaś.
Dziecko płacze, to każesz mu się pozować.
O Jezus, to trwało sekundę, to było jedno zdjęcie, to nie...
W drodze powrotnej robimy tak z mamą.
O ja, ale super.
<laughs>
Mam kolor włosów taki, patrzcie, jakiś jasny.
To robi wrażenie.
Tak. A my wyglądamy jak dwie turystki. Ale ja nie prosiłam, no.
To
Musimy już wracać, bo w ogóle sklepy są do 21 i szczerze to się strasznie negatywnie zdziwiłam, że one są do 21. Ale no tak naprawdę to w ostatnie pół godziny kupiłam wszystkie rzeczy, których w sumie nie planowałam kupować, ale w końcu mam całą paczkę skomplementowaną, więc wracam do domu i po prostu będę pakowała.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh,
Lecę zaraz spać. Ogólnie to nie wiem, na ile wam pokażę proces pakowania, ponieważ ja to nadal ukrywam, co będzie w paczce, jak ona będzie wyglądała. Możliwe, że nic wam nie pokażę, ale paczka jest wstana i od rana będę pakować i jak najszybciej zaniosę do InPostu, więc mam nadzieję, że przyjdzie. Jezu, moje budziki to jest hit. 9:00. Udało się wstać całkiem szybciej niż jak w ostatnich dniach, ale słuchajcie, patrzcie, jaka jest pogoda. Boże, jest cudowny dzień.
snowy sleigh rides. Oh, Christmas, let's take our kindness inside and test it.
Wszystko jest białe, ale jest też trochę słońca. Muszę pakować tą paczkę, ale może pójdziemy na spacer najpierw, bo i tak muszę wyjść z Miką, więc zabiorę was do tej pięknej krainy śniegu. Tylko trzeba się grubo ubrać.
Petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, we'll take that plain old green tree, color it beautifully like a makeover.
Jeny, jest tak pięknie.
Oh, Christmas, the word that's out on the street is that the season's complete when hearts are open.
Siad. Siad. Mia. Siad.
Everyone out there deserves a little bit of love.
Mam wszystko już do pakowania paczki, zdobyłam nożyczki, mam nową taśmę klejącą, bo wczoraj mi się skończyła, więc pakuję. Kupiłam jeszcze kilka ozdóbek. Osobę już, słuchajcie, wybrałam, napisałam do niej na Instagramie i czekam, aż mi odpisze. Paczka zapakowana, jedna, słuchajcie, tak ciężko, ja nie wiem, ile ja ją pakowałam, ale po prostu tych rzeczy było za dużo. Musiałam jedną rzecz usunąć niestety, bo po prostu by się nie zmieściła do kartonu, a nie mam innego większego. Naprawdę. Zobaczycie zresztą na filmie, który będzie niedługo, jak już ta osoba dostanie paczkę, bo no cyrki. Teraz sobie śniadanko zrobimy sobie, ostatnio mam fazę na jabłko, więc zrobimy sobie omleta a la szarlotka.
Przepyszna jest ta przyprawa. Ale pachnie pięknie. Uwaga. O! <laughs> Tak się prezentuje, długo nie miałam omleta. Więc się cieszę, do tego zielona herbatka. Montuję dla Was właśnie ten film i chciałam go tylko w jakiś sposób zakończyć, więc był on trochę chaotyczny, ale dlatego, że teraz zaczynam to daily. Do świąt będą pojawiały się filmy codziennie. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo dzisiaj już o 20 dodaję, więc wiecie, tak ledwo, ledwo, ale w sumie to jest materiał, który nagrywałam dzisiaj, więc tak jest spoko. Trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro.
No, powiem naszemu przekażę. Chociaż ja naszemu.